Okej, siemaneczko, z tej strony Jakubik pięć zero pięć. To jest kolejny odcinek serii Zagramy w Jurassic Park Builder. I tak, yy, możecie zobaczyć, że trochę się pozmieniało. Od czasu jak grałem. No tak, yy, ty nie zasypiaj, nie? A to tak samo, ty nie zasnij, nie idiota. No i patrz, yy, o, no i skąd ja tyle tego mam? To po prostu sobie grałem. Eee, tutaj. Za dużo ludzie tego mam. Okej, e, misja. Have a perfect sosus. E, o kurde, ciężko mamy. No ale nie jak widzowie oglądają, nie wolno. Dobra, a więc tak, e, co by tu powiedzieć? E, Okej, to zróbmy tak. Musimy uzbierać. O! A, i Aquatic. Mam Aquatic Park, nie? Bo już za chwilę mamy jedenasty level. Jak może, może mog, mogliście zauważyć, no. Yy, takie coś macie, nie? To, to jest chore, nie? To się sześć godzin wykluwa. To się sześć godzin ludzie wykluwa. To jest wrąbnięte coś na łeb. A, dobra, a ciekawe, o kurde. O, dużo. Okej. Tak dużo akurat to nie jest, no, możliwe, że trochę. E, tak. E, tu będzie takie coś i będziecie dostawać. Potem tu będzie, że macie zrobić i to tysiaka kosztuje. Nie martwcie się, nie musicie wracać do Jurassic, bo naciśniecie to nam, wam szybko tak poleci do przodu, nie? Znaczy ja nie wiem, bo mi tak poleciało. I koniec. Dwa dają, nie? E, I tak. <clears throat> E, jakby co, gdzieś się pojawił odcinek. I wczoraj zrobiłem, ludziska. O kurde, co to jest? Dobra, e, e, tutaj, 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 tutaj chcę. Gówno. E, kurde, a ile wiecie? Wiecie, ile one kosztowały? One dwadzieścia tysięcy prawie kosztowały. To coś dwadzieścia tysięcy prawie kosztowało. A biada jak to nie będzie chociaż super rej, nie? Masakra, ja pieniędzy na to wydałem. Kurde.
Żryjcie mi. Żryjcie mi to. A jeszcze jakieś zakłócenia są, no to przez to, że ruszę mocno telefonem. E, no i za to sorry. E, o kurde, kurde. Mm. Tak, e, następny odcineczek, nie? O kurde, co to jest? Jezu, aha. Okej, e, aha, bo oni tu pochłaniają tam ryby. Kurde. Ludzie, czekajcie, czekajcie, bo miałem kłopot z tym mobizem. Okej, e, zróbmy tak. E, gdzie jest ten? sto dwadzieścia siedem. Czekamy. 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 Please are green savage. Co to jest? Co to jest, stary? O kur... Dobra, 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 dobra. Ej, ale dlaczego nie mogę? Ładnie by wyglądało tutaj brzydko. No, tysiako X P, Jezu, jak mało nam brakuje. I co tym klużą? Ja kurde, ludzie, jedenasty level! Yes! Yes! Jeden, kurde, ale super! Uuu, yes! Misiki. Okej, no, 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 call it from Fish Harbor two times. To już to człowieku. Please siedem trucks. A, dobra. Ej, nie, nie. E, aha. I boom! Misja wykonana. tysiąc trzysta X P do nas, ludziska. Yes! Nakarmy dunkelozaury. Teraz y, trucks. Y, je, jeden. I jeden mamy. Ej, akurat ten piętnaście chyba. Woohoo! A tutaj pisało. Ale fajnie. Yes! A o kur... Chyba ci baba porąbało. Ja muzeum nie dam. Wiesz, ile to kosztuje? Kurde! Z drogie jak masakra. trzydzieści tysięcy. Ludzie, to jest za drogie. Ja pi... Kurde. A bez ci chodzi muzeum? Chyba tak, nie? Please muzeum.
O kurde, no, a tak się fajnie było, nie? Tak się fajnie zapowiadało, ale fajnie, to będzie to. Jo. Okej, no to wracamy już do naszego parku, oczywiście. Jurassic, a nie Aquatic. To nie jest ta bajka. O ludzie. Tutaj mamy co? Aha. Ty, ale jeszcze tutaj będzie. Express, no nie stary. Chyba. E, tutaj next. Uprawdę mit. Chyba cię porąbało. Ja cię chyba. Jezu, ten dziadek ma porąbane misje. Chyba go na łeb pogiął, że takie coś zrobię. I to zdrowo. Kurde, no nie. Dobra. osiemnaście tysięcy. Nie kupię tego. Tak, już. Jak będzie, ale kurwa, to żeby nie było całkowitej straty kasy, nie? Dobra, dwadzieścia tysięcy, boom, speedy up, trzy, boom, pyk. Add page wykonany. Expert section of the park. Pli o. No, no nie! To nas nie stać, to stać, to stać, to stać. Robimy speedy up, pyk, speedy up. Tak, nie szanuję tego. Nie chcę mi się czekać na to. Yy, I za chwilę będzie kompas cykl na pewno, nie? No. I patrzcie, siedemset, no chyba was porąbało. Ja takiej forsy nie mam. Jezus. Ej, nie. No za chwilę pojedziemy z tymi levelami, ludzie. A za wolno z dinozaurami. No kur... O kurde, ale tu by... No, tu się przydadzą dinozaurki. Gdzie są jakieś... No nie, was zostawię, bo to fajnie wygląda. E, to zróbmy tak. E, to chwila. Dobra. No, nie. A ty ile? O.
No. Właśnie, tak bardzo prosiłem. Kurde, ja pamiętam, dlaczego ja tak oszczędzałem kasę już. Jesteś oszczędny i tego nie wykonam, stary. Pisze Kompastux. Czyli patrzcie, kogo musimy mieć. Musimy sobie kupić. Musimy sobie kupić go. I dopiero tego będziemy mieli i pewnie te trzydzieści ileś tysięcy będzie, kurde, kurde. O, o, tego. To legendy teraz. O kurde. No nie myślałem, że będzie teraz tak ciężko, nie? Ciężko teraz jest. E, Upgrade the Crop Harbor level trzeci. Jak zobaczysz załatwione jak kupienie. Kupienie. Eee, okej. No nie, no musimy kompastuka najpierw załatwić.
Że bo kompas tuk y, to jest trzeci
Najsilniejszy
ten i razem.
O kurde, ile tego mam? Cztery, dobra. Oszczędzamy to. Chyba. Nie. Nie. Zasłabiam się. Za słabi ludzie. E, dlaczego ja tyle wydałem? Mm. Nie wiem. Ile my mamy? Albo dobra, tylko żeby nie patrzeć, bo już się normalnie boję. Patrzcie, taki fight.
Fight, ludzie.
Fight, fight,
Fight, fight, fight, fight, fight, fight, fight, fight. Fight. Wow. No dobra. Na glebę. Jest już, o kurde, ale mam tylko tyle. O kurde, to przerąbane. O kurde. Na glebę. Nie słuchasz mnie, to dostaniesz. Ale duży, nie? Sześć.
Eee,
Nagle. Kurde, ile to?
miałem go od
Od razu z głowy.
Fajnie, pięknie. O kurde, ale tego mam. Okej. Teraz sprinta to wszystko musimy zrobić. Stage
pięć, jeszcze raz wam pokażę.
Zrobię taki odcinek, co
Na pewno będzie tam. No, będą takie odcineczki, bo piętnaście minut, co kilka, co kilka stage'ów, to nie są battle stage, jak w Jurassic World The Game, nie? E, tylko co kilka stage'ów i będzie tam E, no będę wam pokazywał. E, e, jak przejdę, nie? Oczywiście nie spodziewajcie się, że kurde, teraz będą takie odcinki, nie? O, z główki ci dam. No, no ale dlaczego zawsze osiemdziesiąt sześć? Nie. Ale on jest równięty. Zobaczcie, jak on wygląda. Głupio. Czekajcie, bo się muzyczka wyłączyła. O co chodzi? Na glebę, no. Co to jest? Z tą grą dzieje. No i po dwa tysiące pięćset, no jutro też się spodziewajcie takiego czegoś, nie? I tak wygram. Chociaż, że nie, bo oni... To, bo, on, bo ten Ceratosaurus to... Ale wielkolot, nie? Na pewno to będzie mój boss. No nie. Bo on, bo on jest słaby. Ja też się tak dziwiłem. Fajnie będę miał właśnie tego dinozaura. Złe petyny. No, ten już słabszy, nie? Eee, dobra. Tam w kolejności. Tutaj was nie błądzi, nie? Tutaj nie błądzi. Bo tam w Jurassic World The Game to pokazywało też w kolejności, kto najsilniejszy niby, nie? A przykład e, przed e, nim był silniejszy, a ten był z przodu, nie? Masakra. Na glebę. No kurde! Co to jest? Mu nigdy nie... A dlaczego on się we... patrzy na moje nogi? Na nogi dinozaura? Dziwulung. No, you win. Im słabszy level oczywiście, tym szybciej ten pasek się skończy, żeby mieć stówkę, to przypominam. No ale dobra, nie. Nie, nie, nie. Nie wiem. Tak? Tak, tak. Eee, teraz Jurassic i szybko sobie nakarmimy naszego bosika. Dlaczego nie zachowuję dla Peropoda coś tam U S A? Bo trzydzieści cztery, jaki... O kurde. No nie! Ostatni level. No nie! Kurde, ale H P! To, to w ogóle za długo jedzie. O, fajnie. Skończyło się. Fajnie, no i kart, nie? Pokażę, pokażę dzisiaj, bo wczoraj nagrałem ludziska odcinek jeden.